Ten dzień pamiętam z przejmującą jasnością, jakbym przeżywał każdą sekundę tego snu, który wkrótce zamienił się w koszmar. Pokój do rozmowy kwalifikacyjnej był świątynią nowoczesności i sukcesu. Popołudniowe słońce wpadało przez ogromne okno, a promienie światła zdawały się rysować złotą ścieżkę do stołu, za którym siedziała ona, doktor Helena. Jej sława była legendarna, a możliwość pracy z nią była marzeniem każdego profesjonalisty w mojej dziedzinie. Nie zadawała mi pytań technicznych. Zamiast tego pochyliła się nad stołem, jej oczy utkwione w moich, i mówiła o wizji, o pasji, o spuściźnie. Nie obchodzi mnie, co zrobiłeś, powiedziała łagodnym, pewnym głosem. Obchodzi mnie, kim możesz się stać. Widzę w tobie potencjał, o którym większość ludzi nawet by nie śniła. Nie jesteś tylko pracownikiem, jesteś inwestycją. Czułem się jak główny bohater filmu, gwiazda historii o sukcesie. Obiecała mi autonomię. Zagwarantowała, że będę miał głos, że moja praca będzie szanowana. Jej słowa były jak balsam dla mojej zmęczonej duszy. Właśnie odszedłem z nudnej, monotonnej pracy, a nagle znalazłem się tutaj, przed jedną z najpotężniejszych kobiet w kraju, traktowany nie jak kandydat, ale jak potencjalny partner. Kiedy wyciągnęła rękę, aby przypieczętować umowę, czułem, że podpisuję nie tylko kontrakt, ale pakt zaufania. Ten uścisk dłoni zdawał się pieczętować moje wejście do świata nieskończonych możliwości. W tamtym momencie nie miałem pojęcia, że podpisuję swój wyrok na upokorzenie. Cień władzy. Początek degradacji. Pierwsze dni, jak powiedziałem, były jak z bajki. Przedstawiała mnie kolegom jako nowego geniusza i chwaliła mnie otwarcie. Byłem w siódmym niebie, kompletnie ślepy na chmury burzowe, które gromadziły się na horyzoncie. Pierwsza rysa na fasadzie perfekcji była tak mała, że wtedy nawet jej nie zauważyłem. To było na spotkaniu zespołu. Proponowałem nowe podejście marketingowe, a doktor Helena spojrzała na mnie z drwiącym uśmiechem i powiedziała do zespołu: on ma dobre pomysły, ale ubiera się, jakby szedł na rodzinnego grilla. Wszyscy się roześmiali. Czułem, jak pieką mnie policzki. Nie była to krytyka mojej pracy, ale mnie jako osoby. Tej części mnie, która nie miała nic wspólnego z moimi kompetencjami. Wymusiłem nerwowy śmiech i próbowałem iść dalej, ale wstyd już zasiał swoje ziarno. Od tamtej pory żarty stały się częstsze i coraz bardziej jadowite. Pewnego popołudnia pracowałem nad raportem badawczym. Był to dokument na ponad pięćdziesiąt stron, z danymi złożonymi i szczegółowymi analizami.
Podeszła do mojego biurka, przeczytała kilka linijek przez moje ramię, a potem głosem wystarczająco głośnym, by wszyscy w biurze usłyszeli, powiedziała: Myślisz, że to wystarczy? Ten tekst wygląda, jakby napisała go osoba, która dopiero uczy się czytać. Nie jesteś uczniem liceum. Czy myślisz, że tego oczekuję od ciebie? Spróbuj jeszcze raz. Ale tym razem niech to wygląda, jakbyś miał studia podyplomowe. Odwróciła się i odeszła, zostawiając mnie tam, skamieniałego, z oczami wszystkich utkwionymi we mnie. Nie trwało długo, zanim subtelne krytyki zaczęły sabotować moją pracę w bardziej bezpośredni sposób. Na spotkaniu zespołu do burzy mózgów przedstawiłem pomysł, który w mojej głowie był idealnym rozwiązaniem dla skomplikowanego problemu. Mówiłem z pasją, pokazując slajdy, które przygotowałem z wyprzedzeniem, i zauważyłem, że doktor Helena wydawała się zainteresowana. Zachęcała mnie, bym kontynuował z zagadkowym uśmiechem na ustach. Jednak na końcu mojej prezentacji wstała, podeszła do tablicy i w metodyczny sposób rozłożyła mój pomysł na części, kawałek po kawałku, przed resztą zespołu. Wskazywała na wady, które nie istniały i mówiła: Jego pomysł jest nawet dobry w teorii, ale jest niepraktyczny i nieefektywny. To jest coś, co wymyśliłby tylko amator. Następnie przedstawiła wersję poprawioną, która była w rzeczywistości moim pomysłem, ale z drobnymi zmianami, które sprawiały, że wyglądał na całkowicie jej. Nie ukradła mojej zasługi. Ona ją zniszczyła na moich oczach, sprawiając, że czułem się jak plagiator własnej pracy. Jej traktowanie stało się perwersyjną grą: jeden krok do przodu, dwa kroki do tyłu. Jednego dnia chwaliła mnie w cztery oczy, mówiąc mi z tonem pełnym współudziału: Wiem, że jesteś najbystrzejszy tutaj, dlatego tak bardzo cię pilnuję. Następnego dnia prosiła mnie o wykonanie zadań, które były znacznie poniżej mojego poziomu. Pewnego ranka wezwała mnie do swojego gabinetu i w obecności kierownika operacyjnego poprosiła mnie o ułożenie stosu dokumentów pracy, która byłaby bardziej odpowiednia dla stażysty pierwszego roku. Nie mogę tego powierzyć nikomu innemu, powiedziała z protekcjonalnym tonem. Muszę być pewna, że będzie to zrobione poprawnie. Był to sposób, aby mnie upokorzyć, aby przypomnieć mi w obecności innych, że nie jestem tym geniuszem, którego zatrudniła, ale raczej wymiennym trybikiem, którego mogła używać jak chciała. Upokorzenie, zrozumiałem, było jej bronią, a moja samoocena jej celem.
Publiczne upokorzenie. Kulminacja koszmaru. Najbardziej brutalne i ostateczne upokorzenie, to, które mnie całkowicie złamało, miało miejsce na spotkaniu z ważnymi klientami. Byłem w trakcie prezentacji, którą przygotowywałem tygodniami i wszystko zdawało się iść dobrze. Czułem się pewnie, informacje płynęły, klienci wydawali się zainteresowani. Nagle doktor Helena przerwała mi, podnosząc rękę w górę, jakby zatrzymywała pociąg, który wymknął się spod kontroli. Odwróciła się do klientów z uśmiechem pełnym litości i powiedziała: Przepraszam, on jest nowy i jeszcze nie opanował sztuki prezentacji. Pozwólcie, że ja to przejmę od tego momentu. Czułem, jak w moim gardle zaciska się węzeł. Dłonie pociły mi się z zimna. Odebrała mi kontrolę nad moim projektem i na oczach wszystkich zaczęła poprawiać moją prezentację. Korygowała moje slajdy, naśmiewała się z moich wyborów projektowych, a w momencie czystego okrucieństwa odwróciła się do mnie i powiedziała: Uwierz mi, łatwiej jest mi to zrobić, niż próbować cię tego nauczyć. Najgorsze ze wszystkiego było to, że klienci, w większości starsi mężczyźni, śmiali się i kiwali z aprobatą. Byłem wyśmiewany przez grupę ludzi, którzy kilka minut wcześniej mnie szanowali. Czułem się nagi, wystawiony na pokaz. Moja praca, moja pasja, moja godność. Wszystko było rozkładane na czynniki pierwsze i deptane na moich oczach. Od tamtego dnia upokorzenie stało się normą. Szefowa upokorzyła mnie po tym, jak mnie zatrudniła. Na tyle sposobów, że nie byłem już tą samą osobą. Pustka duszy, utrata samego siebie. Upokorzenie było jak cicha choroba, która trawiła mnie od środka. Lęk stał się moim stałym cieniem. Nie mogłem spać, a gdy już mi się to udawało, prześladowały mnie koszmary. Moje serce biło mocno, a zimny pot gromadził się na moim czole na najmniejszy znak, że ona jest w pobliżu. Czułem paraliżujący strach za każdym razem, gdy dzwonił telefon, obawiając się, że to ona. Zacząłem unikać korytarzy i chować się w łazience tylko po to, by mieć chwilę spokoju z dala od jej osądzającego spojrzenia. Moje życie osobiste zawaliło się wraz z moim życiem zawodowym. Izolowałem się od przyjaciół, zbyt zawstydzony, by powiedzieć im, co się dzieje. Jak mogłem wytłumaczyć, że moja szefowa, która wydawała się być uosobieniem sukcesu i życzliwości, była w rzeczywistości tyranem? Wstyd pożerał mnie. Stałem się duchem we własnym domu. Cały czas spędzałem na kanapie bez energii, bez ochoty na cokolwiek. Rzeczy, które kiedyś sprawiały mi przyjemność, jak czytanie książki czy oglądanie filmu, teraz wydawały się błahe i bezcelowe. Pamiętam pewne niedzielne popołudnie. Leżałem w swoim pokoju, patrząc w sufit. Mój umysł był wirusem myśli. Kwestionowałem się w każdej chwili. Czy jestem aż tak niekompetentny? Czy ona ma rację co do mnie?
Zagubiłem się w labiryncie samooszukiwania. Jej upokorzenie stało się moją prawdą i przekonałem się, że zasługuję na każde okrutne słowo, które do mnie mówiła. Punkt zwrotny. Decyzja o działaniu. Punkt zwrotny nastąpił, gdy przeżyłem załamanie w miejscu publicznym. Byłem w supermarkecie, robiąc zakupy, gdy zadzwonił mój telefon. To był telefon od niej, żądający czegoś, co nawet nie znajdowało się w moim zakresie obowiązków. Czułem, jak powietrze staje się rzadsze, a jej głos był trucizną, która mnie paraliżowała. Upuściłem zakupy na podłogę i zacząłem płakać tam, w środku korytarza. Starsza pani podeszła do mnie i zapytała, czy wszystko w porządku. Nie byłem w stanie odpowiedzieć. Tylko potrząsałem głową między szlochami. W tamtym momencie zdałem sobie sprawę, że upokorzenie pochłonęło mnie całkowicie. Nie byłem już sobą. Byłem odbiciem strachu, który we mnie zasiała. Tego wieczoru postanowiłem, że nie mogę tak dłużej żyć. Nie chodziło o pracę, chodziło o moje zdrowie psychiczne, moją godność, moje życie. Spędziłem noc, przeszukując internet w poszukiwaniu informacji o molestowaniu moralnym w pracy. Odkryłem, że to, co przeżywałem, ma swoją nazwę i co ważniejsze, że prawo mnie chroni. Od tamtej chwili moim zadaniem nie było już zadowalanie jej, ale ochrona samego siebie przed nią. Zacząłem wszystko dokumentować. Każdy e-mail, każda wiadomość, każde słowo wypowiedziane w obecności świadków. Moje życie stało się dossier. Moja udręka zamieniła się w poszukiwanie sprawiedliwości. Skontaktowałem się z psychologiem, który pomógł mi zrozumieć, że byłem ofiarą przemocy i że problem nie leżał we mnie. Znalazłem prawnika, który zapewnił mnie, że z dowodami, które miałem, zwycięstwo było możliwe. Konfrontacja i nowy początek. Moje ciche zwycięstwo. Konfrontacja z nią nie była dramatyczna, nie było krzyków ani łez. Moje odejście z firmy było aktem ciszy. Rozpoczęto proces sądowy, a ona została skonfrontowana z rzeczywistością, że jej działania będą miały konsekwencje. Doktor Helena próbowała mnie szantażować, grozić mi, ale moje dowody były solidne, a moja siła woli niezłomna. Władza, którą miała nade mną, zniknęła w momencie, gdy zdecydowałem się walczyć o siebie. Proces sądowy dał mi szansę na zamknięcie tego rozdziału w moim życiu. Nie czułem się zwycięzcą z powodu pozwania jej, ale z powodu tego, że się uwolniłem. Pieniądze nie zrekompensowały emocjonalnych szkód, ale proces dał mi szansę na odbudowanie mojego życia. Zacząłem od nowa.
Z pomocą terapii wróciłem do moich pasji, do moich przyjaciół i do mojej rodziny. Stałem się orędownikiem dobrego samopoczucia w miejscu pracy, a moja historia stała się źródłem inspiracji dla innych ludzi, którzy również cierpieli w milczeniu. Dziś, kiedy patrzę wstecz, nie czuję nienawiści. Czuję litość. Litość dla doktor Heleny i wszystkich ludzi, którzy muszą upokarzać innych, aby czuć się potężni. Nauczyłem się, że upokorzenie w pracy nie dotyczy tego, co ofiara zrobiła źle, ale tego, czego potrzebuje agresor, aby czuć się lepszym. I że najlepszą odpowiedzią na upokorzenie nie są łzy, ale szukanie sprawiedliwości i odzyskanie własnej godności. Szefowa upokorzyła mnie po tym, jak mnie zatrudniła, ale ja nie pozwoliłem jej, aby mnie zdefiniowała. Podniosłem się, odbudowałem się. I to jest moja historia. I dlatego dziś czuję się wolny.